Wejścia analogowe mamy, możemy sobie podzielić na wejścia napięciowe, prądowe i rezystancyjne. Tak naprawdę mierzone jest tam zawsze napięcie, bo tak działają urządzenia elektryczne, elektroniczne. Natomiast jeżeli skonfigurujemy wejście jako napięciowe, wynik, który z niego będziemy odczytywać, będzie skalowany do woltów, natomiast jeśli prądowe, do miliamperów. To jest takie, taka różnica. Na wejściach prądowych możemy skonfigurować wejście jako standardowy interfejs zero dwadzieścia lub cztery dwadzieścia miliamperów. Wejście napięciowe możemy skonfigurować i odczytywać sygnały jeden dziesięć wolta albo ogólnie napięcie z zakresu zero trzydzieści woltów. Pewną, pewną różnicą w stosunku do napięciowego i prądowego jest wejście rezystancyjne, gdzie możemy je skonfigurować w taki sposób, żeby rezystor odniesienia, który służy do pomiaru wartości podłączonej do wejścia, był skonfigurowany w ramach wejścia, więc nie, nie potrzebujemy zewnętrznego zasilania.